Abelard Giza to jeden z najbardziej znanych komików w Polsce. Jest nie tylko stand-uperem, ale też scenarzystą i reżyserem. Jego niebanalne żarty często skłaniają widzów do głębszych refleksji, a jedną z rzeczy, które denerwują artystę, jest wszechobecna nietolerancja i nie lubi, kiedy ludzie komentują jego filmiki na YouTubie. Jeśli chcecie poznać historię Abelarda oraz dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy z nim związanych, to koniecznie zobaczcie nasz film. Abelard Piotr Giza urodził się 15 września 1980 roku w Pruszczu Gdańskim. Komik niecodzienne imię zawdzięcza swojemu dziadkowi Hugonowi Lasockiemu. Był on malarzem, rysownikiem i profesorem Akademii Sztuk Pięknych. Dziadek tak bardzo zafascynował się związkiem średniowiecznego intelektualisty Abelarda z wybitną myślicielką Heloizą, że chciał nazwać syna na jego cześć. Kiedy jednak urodziła mu się córka, dał jej na imię Heloiza, a ona postanowiła zrealizować marzenia ojca i nazwała swoje dziecko Abelard. Giza ma młodszego brata, Hugo, który natomiast otrzymał imię podobne do dziadka, a także odziedziczył jego talent malarski. Jeśli mówimy o dzieciństwie Abelarda, to spędzał on dużo czasu ze swoim ojcem, który pracował w Stoczni Gdańskiej. Ponoć szczególnie lubili sklejać razem modele statków. Komik od najmłodszych lat przejawiał zainteresowania artystyczne, pisał wiersze i opowiadania, rysował, a także chętnie występował w szkolnych i kościelnych przedstawieniach. Ponoć także od zawsze zadawał też mnóstwo pytań i ciągle się o wszystko kłócił. Gdy Abelard poszedł do szkoły, koledzy żartowali z jego imienia, nazywali go Abelardzikiem, Abą, Abim oraz Bobim. Przyszły stand-uper czasami wolał przedstawiać się nowo poznanym osobom swoim drugim imieniem, czyli jako Piotrek. Zawsze jednak był grzeczny, a na zaczepki nauczył reagować się trafnymi żartami. Miał do tego tak duży talent, że po jakimś czasie nikt już nie wchodził z nim w słowne potyczki. Abelard Giza już w 1999 roku, gdy był jeszcze uczniem liceum, założył z kolegą kabaret Limo. Po kilku sukcesach 22 kwietnia 2014 roku grupa poinformowała, że kończy działalność, a jej członkowie zajmą się innymi projektami. Ze względu na swoją egzotyczną urodę Giza jest często uznawany za Araba lub Żyda. Gdy w 2002 roku leciał do Stanów, we Frankfurcie celnicy, widząc paszport Abelarda, uznali, że nie ma polskiego imienia ani nazwiska i zaczęli przeszukiwać jego torbę. To jeden z powodów, które sprawiają, że nietolerancja tak bardzo go denerwuje. Wyraża to bardzo jasno i głośno, bo dla komika nigdy nie było tematów tabu, gdyż w jego rodzinnym domu rozmawiało się o wszystkim. Przez taką swobodę napytał sobie biedy. W związku z występem Abelarda Gizy w programie Dzięki Bogu już Weekend w marcu 2013 roku Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nałożyła karę finansową na Telewizję Polską w wysokości 5000 zł. Ich zdaniem przekroczono granicę swobody wypowiedzi, ponieważ w czasie sketchu komik żartował z papieża, przez co mógł urazić uczucia religijne niektórych widzów. Część osób krytykowała go za to, odmówiono mu nawet kilku występów, ale znalazło się też dużo słów wsparcia. Obecnie stand-up jest bardziej popularny i lepiej rozumiany, a tego typu kara jest przez większość osób uważana za absurdalną. Abelard w swoich programach lubi poruszać poważne tematy, które skłaniają widzów do myślenia. Co ciekawe, komik przyznał, że sprawdza żarty nawet przez 10 czy 20 występów testowych, po których wprowadza różne poprawki.
Czasami jest tak, że wstępny materiał diametralnie różni się od ostatecznego wyglądu programu. Standuper woli występować raczej w małych klubach, ponieważ ma wtedy lepszy kontakt z publicznością. Przyznał jednak, że raz na jakiś czas duża widownia jest potrzebna, aby komicy mogli poczuć swoją moc. Zdaniem Gizy uczucie rozśmieszania kilku tysięcy osób jest niesamowite. Znamy też jego opinię na temat imprez firmowych. Raczej nie lubi na nich występować, ponieważ nie wszyscy widzowie są wtedy świadomi, na co przyszli i po prostu nie rozumieją konwencji gry. Jak już wspominaliśmy, Abelard Giza jest nie tylko komikiem, ale też reżyserem i scenarzystą. W 2007 roku z jego inicjatywy powstała grupa filmowa Impact. Za film Towar otrzymał wiele nagród, m.in. Złoty Grombuś, Kanewka Publiczności czy też Oscar. W 2018 roku Giza pracował przy scenariuszu kinowej produkcji Juliusz oraz zagrał w nim rolę grabarza. W tym samym roku na jego kanale YouTube pojawił się miniserial Kryzys, w którym Abelard przedstawia swoje życie w zabawny, przerysowany sposób. Abelard jest szczęśliwym i spełnionym człowiekiem. Prywatnie jest mężem fotografki Darii oraz ojcem Mii i Idy. Mieszkają w jego rodzinnej miejscowości Pruszczu Gdańskim. Bardzo podoba mu się to, że dzięki swojej pracy może poznawać różne ciekawe osoby z pierwszych stron gazet. Komik przyznał, że komentarze na YouTube go męczą, dlatego postanowił wyłączyć możliwość komentowania pod swoimi najnowszymi filmami. Uważa, że zaśmiecają one kanał i lepiej jest otrzymać czyjąś opinię na przykład na maila lub w prywatnej wiadomości na Facebooku, ponieważ zazwyczaj jest wtedy bardziej wartościowa. A co wy myślicie o Abelardzie? Czy oglądaliście jakiś z jego filmów? Koniecznie dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Do usłyszenia!